Siema, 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 siema. To ja FLUU, witam was wszystkich bardzo serdecznie na piątym vlogu. Dzisiaj, ludzie, opowiem wam trochę o, o tym, że zmieniam pracę, bo mam zamiar zmienić pracę. W mojej aktualnej pracy ja pracuję teraz, powiem wam, na kuchni i w tej pracy, ludzie, jest strasznie dużo pracy. <laughs> Jak to brzmi w ogóle. E, w mojej pracy jest strasznie dużo pracy i finanse w stosunku do ilości tej pracy nie są na miejscu, tak jakby to powiedzieć. Chciałem, ludzie, wczoraj, chciałem, miałem iść wczoraj do agencji pracy, ponieważ muszę zrobić pewien papier. Słyszałem, że tu strasznie w tym kraju dobrze płatną pracą jest na naprawianie maszyn, tak jakby. Takich wszy-, wsz-, wszystkich maszyn na produkcjach i różnych. Płacą tu mniej więcej od dwóch i pół tysiąca euro z papierem, to jest minimum, do czterech tysięcy, ludzie. szesnaście tysięcy złotych, ludzi, miesięcznie do kieszeni. To jest taki kozak. Chcę właśnie zmienić pracę, bo moja aktualna mi już nie odpowiada. W ogóle sorry za te włosy, w ogóle dzisiaj ja niedawno wstałem, wyszedłem szybko. Chciałbym też, ludziska, was bardzo, ale to bardzo przeprosić, ponieważ jak wiecie, dzisiaj mamy środę, dzisiaj mamy siero... Środę. Środę, dzisiaj mamy środę. Wczoraj był wtorek, a we wtorki pojawiają się nowe odcinki. Niestety wczoraj odcinka nie było i zaraz wam już tłumaczę, czemu nie było. Wczoraj wstałem koło godziny w pół do jedenastej, się ogarnąłem, umyłem i w ogóle różne takie. Stwierdziłem, bo deszcz, wczoraj strasznie mocno deszcz padał. Stwierdziłem, że em, nagram odcinek z Fortnite'a, bo już trochę nie było go, przez chyba tydzień, może dwa. I nie było, nie było Fortnite'a. I tak mówię, dobra, to nagram Fortnite'a. Siadłem, zacząłem nagrywać, wszystko pięknie, ładnie. Koniec, skończyłem nagrywać, wiecie jak, pa, chciałem wziąć, zrzucić filmik na kompa. Chciałem wziąć, zrzucić filmik z Fortnite'a, ale wiecie co? Ale nie zapisał się. Ja to nagrywałem z trzydzieści czterdzieści minut i tak pod koniec patrzę i się filmik nie zapisał z Fortnite'a. Mówię, no nie wierzę normalnie, co się dzieje dzisiaj? Mówię, dobra, to nagram tego vloga. Wyszedłem na, w ten, w ten deszcz, mówię, stanę znowu pod tym wiaduktem, czy jak to się nazywa, i wam to nagram. No ale co się okazało, byłem już tam gdzieś przy piętnastu minutach nagrywania, bateria mi w aparacie padła, bateria mi w kamerze padła, ludzie. Mówię, no nie zdążę wrócić do domu, naładować jej, bo wczoraj miałem pracę i nie zdążyłbym, naprawdę. I tak się wszystko poukładało, że nie wyszedł ten odcinek, bo jak mogliście wczoraj też na Instagramie zobaczyć, to nagrałem wam Instastory z przeprosinami, że odcinka nie będzie i pojawi się dzisiaj dopiero. No bo nie zdążyłbym jeszcze go zmontować w ogóle, no to by było... Nie, No nie zdążyłbym i dlatego was przeprosiłem za to i też was przepraszam, ale jak widzicie, odcinek już jest, kolejny będzie w piątek, na pewno, na pewno będzie, nieważne czy jakieś wichury czy nie, i tak go nagram, człowieku. Ale jeszcze raz chciałem was bardzo mocno przeprosić, że nie było odcinka, ale dzisiaj będzie. W ogóle ludziska, wiecie co? Wiecie co? Kurde, no słyszycie to? Kupiłem mikrofon. Nie jest to jakiś najlepszy mikrofon, bo byłem, powiem wam, w tylu sklepach. Byłem w tylu sklepach, ale w żadnym nie było żadnego. Na samym końcu podjechałem do, będę mówił sklepów, żeby nie było. No i się okazało, że jest. Ale to nie jest jakiś taki mega najlepszy, bo tych takich, którego ja chciałem, żeby miał bardzo dobrą jakość dźwiękową, to nie było. Więc kupiłem na razie taki na miesiąc, taki tymczasowy. Mam nadzieję, że on też będzie tak w miarę nam służył przez ten miesiąc. Jakoś chyba ta jakość dźwięku nie jest jakoś mega lipna, tak mi się wydaje. Ale też nie jest jakoś mega najlepsza. Jak widzicie, kurde, mi te włosy przeszkadzają. I jak możecie zauważyć, właśnie nagrywam z kamery Mistrzostwo Świata. Wcześniej to nagrywałem z telefonu, mogliście to w sumie zauważyć. Ale nie było jakoś tak mega lipnie, bo w tych czasach teraz te telefony mają nawet wbudowane czterdzieści, e, chciałem powiedzieć czterdzieści K, człowieku. cztery K z sześćdziesięcioma klatkami, no to jest, co oni robią z tymi telefonami już, wiecie jak? Ja ludziska ogólnie dzisiaj miałem iść do tej agencji pracy, ale no trochę za późno wstałem i już nie zdążyłem. I trochę lipa, ale jutro będzie dłużej otwarta, to pójdę przed pracą. Jutro znowu do tej roboty w ogóle. A, a co do tego mikrofonu, to ludzie, cały dzień szukałem jakichś mikrofonów, żeby coś zrobić i naprawdę tyle to zajęło. W poniedziałek to było. W poniedziałek zacząłem ich szukać, wróciłem wieczorem, miałem w poniedziałek nagrać sobie odcinek na wtorek, ale, ale niestety wróciłem za późno, wyszedłem, bo ciemno już, nie było zbytnio widać i no sami wiecie i rozumiecie, nie? Pewnie, chyba, mam nadzieję. Ale poszedłem sobie porobić zdjęcia, pochodziłem po różnych miejscach, porobiłem różne fotki, mega fajne, fajne, cieszę się. Cieszę się z tego zakupu, ponieważ mogę wam teraz nagrywać w lepszej jakości, lepiej to wygląda, lepiej dźwiękowo, graficznie i wiadomo, mówiłem wam o przeprowadzce, jak nie byliście, to wbijajcie na poprzedni odcinek. Tam jak będę już, to zaopatrzę się w pianki akustyczne, lampy i jakiś mikrofon stacjonarny, to na pewno, bo tylko tych rzeczy nam jakby brakuje. Jeśli tego typu filmy wam się podobają, to wiecie co robić, zostawcie łapkę w górę, komentarz, komentarz, najlepszym przypinam serduszka, no i subka z dzwoneczkiem, żeby wam dzwonił, jak wleci nowy filmik, pamiętaj. No a ja jeszcze dzisiaj, wiecie jak, nie wiem, chcielibyście może odcinek z obrazu? Chcielibyście znowu odcinek z malowania obrazu? Dzisiaj na Insta pojawi się ankieta co do tego. Jeśli chcecie, wbijajcie, odpowiadajcie i ja będę mega szczęśliwy. Dziękuję każdej osobie, która komentuje, pomaga, łapkuje Subuje, bierze udział w różnych ankietach i odpowiada na pytania. Mega fajnie, wielkie wam dzięki za to. No a ja sobie dzisiaj jeszcze może ludziska wyjdę na deskę, bo wiem, w kurtce jestem, ale nie przewidziałem tego, bo jest mega gorąco, jak, jakby nie patrzeć i to fajne. To sobie wyjdę na deskę poro, potrenować trochę trików. Ogólnie ollie mi już zaczął wychodzić i to tak no mega fest, fajnie, dobrze, więc z mojej strony to było na tyle dzisiaj. Ja wam dzięki wielkie za oglądanie i was jeszcze raz przepraszam, że wczoraj nie było odcinka, serio. I no nic, dzięki jeszcze raz wielkie za oglądanie i pamiętacie, kiedy się widzimy i o której może? I pamiętacie, kiedy się widzimy? W piątek, ludzie. Widzimy się w piątek, piętnasta trzydzieści, jeśli nie szesnasta, pamiętajcie. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie i...